Klasyczna już promocja na tym kanale od Betfana. Po założeniu tam konta i wpłaceniu depozytu otrzymasz od razu bonus o wartości dwieście procent wpłaty. Do trzystu złotych możesz wpłacić obojętnie jaką kwotę, ale im więcej wpłacisz, tym więcej otrzymujesz. dziesięć złotych zamienisz na trzydzieści złotych, pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, a sto pięćdziesiąt złotych już na czterysta pięćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajna promocja. Warto z niej skorzystać. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu podpiętym pod tym filmem. No i standardowo konkurs o dwadzieścia złotych. Wystarczy, że wytypujecie minutę pierwszej bramki oraz dokładny wynik tego oto spotkania. Pamiętajcie, aby dopisać login gracza. Wszystkie komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie, odpadają z konkursu. To by było na tyle. Przejdźmy zatem do kuponów podesłanych przez naszych graczy. Miłego oglądania. Na pierwszym kuponie zagrano pięć spotkań, głównie włoska Serie A oraz jeden mecz z Ligi Tureckiej. Od początku Napoli Monza z B T T S-em, kurs jeden osiemdziesiąt siedem. Monza zajmuje jedenaste miejsce w tabeli, Napoli to pozycja numer siedem. W tym miesiącu ligowym trzy porażki i jedna wygrana dla obu tych ekip. Fiorentina Torino i typ na dwie kartki lub więcej dla ekipy Fiorentiny. W ostatnich pięciu kolejkach Fiorentina zarabiała przynajmniej jedną kartkę. Były mecze, gdzie tych kartek wpadało w ilości trzy lub cztery. Kurs jeden sześćdziesiąt dwa na coś takiego. Galatasaray Fenerbahce, spotkanie o Superpuchar Turcji i typowany jest tu remis lub zwycięstwo ekipy Fenerbahce. Będzie to na pewno wyrównane spotkanie. Ostatnie starcie tych drużyn zakończyło się remisem zero zero. W statystykach przeważa właśnie Fenerbahce. Mają oni o jedno zwycięstwo więcej na tle pięciu meczów. Dorzucają do tego więcej strzelonych bramek niż ekipa Galaty. No i na koniec starcie Genoa Inter Mediolan oraz Lazio Frosinone. W tym pierwszym bez większej niespodzianki obstawiono wygraną Interu. Świetna forma, pierwsze miejsce w tabeli oraz czyste konto bramkarza przemawiają za tym w stu procentach. W ostatnim starciu zagrano przynajmniej jedną bramkę dla ekipy Frosinone. Goście tego spotkania ograli ostatnio w Pucharze Włoch ekipę Napoli, wygrywając ten mecz cztery zero. W lidze natomiast zdecydowanie słabsza forma niż Lazio Rzym, ale bramki padają tam dosyć często. Drużyny takie jak A C Milan czy Juventus musiały chociaż raz wyciągać piłkę z siatki w ostatnim spotkaniu, gdy grali z, z ekipą Frosinone. Podsumowując cały ten kupon, grany on jest za równe sto siedemdziesiąt złotych, przy kursie ogólnym dwanaście siedemnaście, do zgarnięcia jest fajna sumka, trochę ponad dwa tysiące. Kupon numer dwa i tylko dwa mecze, wszystko co zostało rozegrane w stylu włoskim, typ na przynajmniej dziewięć rzutów rożnych w meczu Napoli-Monza oraz Genoa Inter Mediolan, kursy bardzo przemawiające jeden pięćdziesiąt i jeden sześćdziesiąt osiem. Sam Inter Mediolan w poprzedniej kolejce zgarnął szesnaście kornerów, wtedy za przeciwnika mieli ekipę Lecce, która jest tylko oczko wyżej od drużyny Genoi. W tego dubla zainwestowano dwieście złotych, czterysta czterdzieści cztery to jest kwota w przypadku wygranej i spina to kurs ogólny dwa pięćdziesiąt dwa. Na zakończenie wlatuje angielski treble, tym razem w głównej roli Championship, druga liga angielska i lecąc po kolei Ipswich, Queen's Park Rangers z bardzo dobrym kursem jeden trzydzieści dwa, zagrano tu dziewięć rzutów rożnych lub więcej. Jest to starcie drugiej ekipy tabeli z drużyną numer dwadzieścia dwa. W poprzednim meczu Ipswich wywalczyło jedenaście kornerów i dwa stracili. Q P R wywalczyło natomiast sześć, straciło cztery. W bezpośrednim pojedynku tej ekip z sierpnia łącznie tych rzutów rożnych było dziewięć. Następnie Birmingham City, Bristol City ponownie rożne w liczbie dziewięć lub więcej, podobne statystyki jak w pierwszym meczu. W lepszej formie boiskowej jest ekipa Bristolu, ósme miejsce w lidze, Birmingham to ekipa numer dziewiętnaście. W trzech ostatnich meczach Bristolu łącznie było ponad dziesięć rzutów rożnych. I na zakończenie West Bromwich Albion, Leeds United, obie drużyny strzelą bramkę, taki jest typ na ten mecz. Ekipy z pierwszej piątki ligowej tabeli, forma w kratkę, bo trzy ostatnie mecze i każde zakończyły się inaczej. West Brom gra dzisiaj u siebie, dzięki wygranej zbliżą się do ekipy Leeds. Oni jednak będą bronić czwartego miejsca i zapewne celować miejsce wyżej w miejsce numer trzy. Może to być bardzo ciekawe wydarzenie. Trzeba jeszcze spojrzeć na liczby. Stawka sto złotych, kurs ogólny trzy trzydzieści cztery, możliwa wygrana niecałe trzysta złotych. To tyle na dziś, dzięki za uwagę. Pamiętajcie o naszej promocji BetFan. Wpadajcie na Face'a, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia i do usłyszenia.